Dzień dobry. Rozpoczynamy cykl programów o sztuce w przestrzeni publicznej w mieście Krakowie. Naszym gościem i osobą, którą, z którą będę rozmawiać, jest Artur Wabik. Artur, co to jest mural? Właśnie, powiedz, jaka jest definicja muralu?
Mural to jest wielkoformatowe malowidło naścienne, wykonywane w przestrzeni publicznej przy użyciu farb emulsyjnych lub jakichś innych. Jest powszechnie uważany za taki koronny, najbardziej spektakularny przykład street artu. Przy czym pojęcie to jest trochę mylne, to znaczy malarstwo wielkoformatowe istniało wcześniej, zanim pojęcie street artu konstytuowało się w dyskursie. Murale wywodzą się przede wszystkim z krajów iberoamerykańskich, gdzie pojawiły się w związku z ruchami polityczno-społecznymi na początku dwudziestego wieku. Później były też wykorzystywane w propagandzie na przykład komunistycznej. Z Polski znamy murale zachęcające do mycia rąk, tępienia much, ale też do walki ze stonką na przykład, do realizowania planów wieloletnich. I gdzieś po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym zaczął odżywać taki mural artystyczny. Najpierw nieco nieśmiało, później coraz śmielej, a kiedy powiązał się z pewnymi prądami wynikającymi z ruchu graffiti, zaczął święcić wielkie triumfy.
Artur, jaka jest różnica między street artem, graffiti a muralami?
Mhm. Te pojęcia, Jacku, są często mieszane. Graffiti to jest silnie skodyfikowana wiadomość w przestrzeni publicznej skierowana od jednego graffiti writer do drugiego graffiti writer, od jednego graficiarza do drugiego graficiarza. To jest zazwyczaj jego imię albo nazwa grupy, w której maluje. W jakiś sposób wystylizowany to liternictwo jest tak, żeby było mało czytelne lub czytelne tylko dla wtajemniczonych. Tagowanie, bo tym jest pisanie właśnie imion, nazw grup, stało się popularne w latach siedemdziesiątych w U S A, a do nas dotarło po roku osiemdziesiątym dziewiątym. Obecnie jest niezwykle popularne w całej Europie. Wykształciły się różne gatunki graffiti, różne estetyki graffiti właściwe dla krajów, w których, w których się rozwijały. Na przykład w Czechach mamy trochę inne graffiti, w Polsce nieco inne, a, a nieco inne w Niemczech czy, czy we Francji. Ale są to takie bardzo hermetyczne komunikaty, bardzo wąskiej grupy nadawców do bardzo wąskiej grupy odbiorców.
Mhm.
Natomiast street art ma dużo bardziej egalitarne ambicje. Chce docierać do odbiorców niewtajemniczonych. Street art jest figuratywny, jest narracyjny. Krótko mówiąc, przedstawia najczęściej jakieś postaci, jakieś, jakieś ilustracje wielkoformatowe. Często towarzyszą one elementom literniczym.
A więc graffiti i te elementy figuratywne razem tworzą ten, ten taki amalgamat street artu. A murale, wielkoformatowe malowidła, to jest jakby kolejny, e, kolejny gatunek czy prąd artystyczny, e, często wkładany do jednego worka. E, ale wielu badaczy street artu uważa, że murale już nie są street artem. Że street art, z pojęciem street artu mamy do czynienia wtedy, kiedy to jest działalność oddolna, motywowana oddolnie, tak? Czyli artysta um, ma ochotę coś powiedzieć w przestrzeni publicznej, wybiera sobie miejsce, dostosowuje się do jego kontekstu, czy to architektonicznego, urbanistycznego, społecznego, czy jakiegośkolwiek innego i robi to nielegalnie. Natomiast murale powstają z zasady najczęściej jednak legalnie. No, wymagają pewnego przygotowania, podnośnik, pozwolenia, ale o tym jeszcze pomówimy.
Jak powstaje mural?
Słuchaj, to jest realizacja dosyć trudna, pracochłonna i też kosztochłonna. Chcąc namalować mural na ścianie, czy to małej, czy dużej, no ale przyjmijmy taki średni rozmiar, około stu metrów kwadratowych, bo takie najczęściej to są takie rozmiary, czyli taka klasyczna, boczna elewacja kamienicy, czy, czy jakiegoś niewielkiego bloku. No to oczywiście musi wyjść inicjatywa od kogoś, tak? Ona może wyjść od artysty, ale ona jednak najczęściej wychodzi od jakiegoś, od jakiejś organizacji, stowarzyszenia, fundacji, jakiegoś N G O s-u, albo ewentualnie od instytucji publicznej, jaką może być galeria, czy urząd miasta, gminy, urząd wojewódzki, może jakiś festiwal organizowany przez miasto lub przez jakiś podmiot e, pozarządowy. W każdym razie musi być jakieś ciało, e, które wychodzi z taką inicjatywą. Tak to jest, tak to się najczęściej odbywa. E, ono zwraca się do artysty, przedstawia mu swoje potrzeby. Bowiem trzeba wiedzieć, że murale powstają najczęściej z konkretnych potrzeb. Informacyjnych, promocyjnych, komemoratywnych, najczęściej ostatnio, co akurat mnie nie cieszy jakoś najbardziej na świecie. I teraz ten artysta coś projektuje, tak? Projektuje w swoim stylu lub dostosowuje się bardziej do oczekiwań tego podmiotu, który to inicjował. Taki projekt trafia do plastyka miejskiego lub do jednostki mu odpowiadającej w danym mieście, czy, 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 czy na, który jest, nadzoruje na danym terenie tego typu decyzje. I teraz taki projekt uzyskuje pozytywną bądź negatywną opinię plastyka miejskiego. Przyjmijmy, że pozytywną dla ułatwienia rozmowy o tym procesie. Następnie trzeba sprawdzić, czy taki budynek nie znajduje się na przykład w rejestrze zabytków albo w jakimś obszarze chronionym, na przykład w strefie UNESCO, jak to w Krakowie się zdarza. Kiedy również konserwator zabytków wyrazi pozytywną opinię albo uznamy, że nie musi jej wyrażać, bo nasz budynek nie podlega takiej opinii, to wtedy zwracamy się do właściciela obiektu i mówimy: Pytamy go, czy w ogóle, czy w ogóle jak gdyby taki mural może się na takim obiekcie pojawić. I teraz tutaj mamy bardzo różnych tych właścicieli. Mamy, mamy podmioty prywatne, mamy firmy, mamy spółdzielnie, mamy wspólnoty. I to jest taki moment, w którym dobrze byłoby zrobić konsultacje społeczne, czyli pokazać ten projekt jak największej liczbie mieszkańców, osób mieszkających w pobliżu, nie tylko mieszkańców budynku, na którym ma powstać mural, ale na przykład też budynku obok, tak? Bo to w końcu oni będą widzieć z okien przez najbliższe parę lat to malowidło. To jest taki etap, który jest często pomijany, niestety. Kiedy mamy zgodę właściciela, kiedy mamy wszystkie niezbędne opinie, no to organizujemy podnośnik, farby, no i wykonujemy malowidło. Czasem trzeba zgłosić również do zarządu Dróg Miasta Krakowa taką informację, że na przykład zajmujemy pas ruchu. Pamiętajmy, że chodnik też jest pasem ruchu, czyli tutaj też musimy, musimy wystąpić o taki wniosek. Kiedy mamy taką zgodę na zajęcie pasa ruchu, no to już nic nas nie powstrzymuje i wtedy malujemy.
Najtrudniejszy etap w powstawaniu muralu?
Um, to zależy. To zależy. Najtrudniejszy etap może się pojawić w różnych momentach. Czasem na poziomie właścicielskim, gdzie mamy na przykład bardzo wielu członków wspólnoty, albo spółdzielnia musi się skonsultować z wieloma podmiotami, żeby wyrazić zgodę. Jeśli mamy dwadzieścia mieszkań, to będziemy mieć dwadzieścia pięć opinii. Bo w każdym mieszkaniu mieszka kilka osób, a czasem niektóre z nich będą miały po dwa różne zdania, więc to jest trudne i dlatego artyści czasem tego unikają, najczęściej tego unikają, ale myślę, że dobrze byłoby wprowadzić jakieś przejrzyste narzędzia do takich konsultacji społecznych. To, to może być trudny moment. Trudnym momentem może być także opinia, opinia czy to plastyka, czy konserwatora. No ale trzeba być elastycznym i trzeba uwzględniać te wytyczne, o ile takie się pojawią, i ten projekt modyfikować. Pamiętajmy, że ego artysty, ważna skądinąd część składowa procesu twórczego, no nie może jak gdyby nadmiernie wpływać na to, co ludzie będą oglądać codziennie w drodze do pracy. Street art jest bardzo opresyjny, murale są bardzo opresyjne, w tym sensie, że narzucają te treści, czy tego chcemy, czy nie. Są bardzo duże, rozpychają się w tej przestrzeni publicznej. Więc to nie jest tak, że robimy sobie obrazek, który trafia do szuflady. On, on, on potem jest na ulicach.
Czyli najkrótszy etap powstawania murali to później chyba malowanie.
Malowanie muralu, zależnie od jego rozmiaru i stopnia skomplikowania, może trwać od siedmiu dni do nawet kilku miesięcy pewnie. Czasem można się uwinąć poniżej tego tygodnia, ale żeby tak spokojnie sobie popracować, to pewnie trzeba, trzeba liczyć te siedem dni. To jest zresztą proces bardzo ciekawy dla przechodniów, którzy chętnie się zatrzymują, robią zdjęcia, wrzucają na Instagram, pytają dlaczego, po co, wyrażają bardziej żywiołowe opinie czasami, niekiedy i negatywne. Można się spotkać z takim, z takimi przejawami, więc to jest bardzo interesujące dla kogoś, kto pracuje na ulicy, tak jak ja, To zawsze było takim źródłem inspiracji i, i bardzo ciekawym procesem, który też odróżnia pracę w przestrzeni publicznej od pracy na papierze, na przykład ilustracji.
Mhm.
Jednak ilustrator nie ma tak wielu okazji do kontaktu z reakcją odbiorcy, czytelnika książki, chyba że podczas jakichś spotkań autorskich. Malarz uliczny podczas całego procesu tworzenia muralu musi być na to nastawiony.
Pomaga to przy tworzeniu?
Pomaga i przeszkadza, różnie to bywa. No ja pamiętam, kiedy zaczynałem malować w przestrzeni publicznej w latach dziewięćdziesiątych i zaczynałem wyjeżdżać też poza granice Polski, żeby malować w innych krajach. Nie bardzo rozumiałem, co do mnie mówią niekiedy ludzie. E, malowałem w Wiedniu nad Kanałem Dunajskim, przychodzili jacyś państwo, mówili Kunst, Kunst. Nie bardzo wiedziałem, o co im chodzi. Ale z głosu wnioskowałem, że się podoba.
W ostatnich tygodniach y, znikło trochę murali. Y, przy, jak, jaki jest stosunek właśnie twój do tych znikających murali, do y, tego, że one wisiały, były w tej przestrzeni publicznej przez wiele lat i nagle, i nagle ich nie ma?
W istocie murale znikają. Ostatnio znika ich bardzo wiele na terenie Zabłocia w Krakowie, bo już kilka. Na naszych oczach znikają murale przy ulicy Traugutta, przy ulicy Lwowskiej. Najczęściej powodem tego znikania jest na przykład termomodernizacja, czyli ocieplanie budynków albo zabudowa tych tak zwanych plomb, czyli, czyli tych przestrzeni pomiędzy, pomiędzy kamienicami. Bo to najczęściej właśnie na bocznych fasadach, na bocznych elewacjach maluje się, maluje się murale. No i tak się właśnie dzieje, na przykład na Lwowskiej, gdzie powstaje wreszcie po wielu latach takiej budowy zamrożonej powstaje, powstaje budynek. No i ja myślę, że to dobrze. <laughs> Może to zdziwi część, część widzów, ale, ale ja nie mam wielkiego sentymentu ani do prac swoich, ani moich kolegów i koleżanek, które się pojawiają w przestrzeni publicznej. One mają pewien okres przydatności, tak bym to ujął, w którym cieszą i, i prowokują do dyskusji, ale w pewnym momencie zaczynają też nużyć i męczyć i trochę nudzić już się. Dzisiaj świat się tak szybko zmienia, w telefonach nam się te obrazki zmieniają, te murale trwają stosunkowo długo na tle jakby innych treści, które są komunikowane nam na przykład w internecie, więc wydaje mi się, że um, jeśli taki mural wisi sobie na tej ścianie parę lat, nawet dekadę, jak to niekiedy się zdarza, to najwyższy czas, żeby, żeby się z nim żegnać i żeby zrobił miejsce na nowe.
Czy powinno się odtwarzać murale, które znikły?
Nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się, żeby odtwarzanie nieistniejących murali yy, miało głęboki sens, poza jakimiś wyjątkowymi wypadkami, jakichś malowideł szczególnie ważnych dla krajobrazu, dla dziedzictwa kulturowego, tak górnolotnie mówiąc. Wydaje mi się, że murale znikają i to jest proces yy, dla nich naturalny i lepiej, żeby na ich miejscu powstawały zupełnie nowe malowidła.
Jak jest z konserwacją takich murali?
Ewentualna konserwacja murali, gdyby, gdyby miało dojść do takiego procesu, jest, wydaje mi się, bardzo trudna. Artyści używają bardzo różnych mediów. W przeszłości używali mediów zupełnie abstrakcyjnych. W latach P R L u niektóre murale były malowane farbami olejnymi, bo tylko takie ftalowymi, takimi do grzejników, bo tylko takie farby były dostępne w owym czasie.
Um, Obecnie to są już raczej farby dedykowane do um, pracy na elewacjach. Farby akrylowe, silikonowe, silikatowe, różnego rodzaju. Natomiast e, no nigdy nie wiemy właściwie tak na sto procent, jakich farb artysta użył. Rzadko takie informacje gdzieś pozostają w dokumentacji procesu produkcyjnego takich murali. Mm, Te ściany, na których murale są realizowane, to są często ściany z zasobu Zarządu Budynków Komunalnych, tak? Czyli ściany w nie najlepszym stanie, przed termomodernizacją albo w ogóle nie, nie naprawiane. Te elewacje są po prostu takie, jak były przed wojną albo tuż po wojnie zrealizowane, więc, więc w ogóle na nich jakiegoś rodzaju konserwacja byłaby bardzo trudna, bo to się sypie, tam się ujawniają cegły. No dobrym przykładem jest mural Blue włoskiego artysty przy ulicy Piwnej, u zbiegu Piwnej um, i Józefitów. Um, I tam ten mural się, się już y, powoli kończy. Dosłownie. To znaczy on płowieje, on, on się sypie. Ja wiem, że to jest mural lubiany, że to jest mural ważnego twórcy a, i spotykam się z zapytaniami o jego ewentualną konserwację, ale jakoś sobie tego nie wyobrażam.
A były takie murale, które były konserwowane właśnie w ten sposób?
Niekiedy zdarza się, że inicjator powstania takiego muralu, czy to gmina, miasto, czy jakaś instytucja, która ma go na swojej siedzibie, albo po prostu go sfinansowała, zgłasza się do artysty po iluś tam latach, mówi, chcielibyśmy, że, żeby, żeby dokonano konserwacji jakiejś tam przemalów, może nie przemalówki, ale, ale pewnego rodzaju poprawek, bo ktoś coś dopisał, dorysował, no nie wiem, właśnie, właśnie zwietrzała struktura ściany, coś się posypało. I wiem, że takie doraźne, drobne poprawki się zdarzają, bo nawet i mnie się zdarzały jako wykonawcy. Natomiast jest problem też z, z budżetem na to, tak? To, to zazwyczaj no, to trzeba znowu ściągnąć podnośnik, trzeba e, znowu wypłacić honorarium. No to są sprawy, które, po które rzadko sięgają inicjatorzy takich działań.
Najważniejsze murale, które zniknęły.
Na pewno murale realizowane w ramach festiwalu Art Boom, które, z których część istnieje, tak jak mural Blue czy mural Mariusza Warasa przy ulicy Krupniczej. Ale zniknęły na pewno przynajmniej dwa ważne malowidła związane z tym festiwalem. Siataniści, czyli mural grupy Tworzywo przy ulicy Barskiej. No sama grupa Tworzywo przestała istnieć, więc już żadnego nowego muralu nie namaluje, przynajmniej w tym składzie osobowym, w którym realizowała mural w Krakowie. To jest też mural, który wpisał się w krajobraz miasta. Powstał na budynku stojącym bardzo blisko ronda Grunwaldzkiego. Budynku, który był właściwie dominantą w tym obszarze od czasu wojny aż do postawienia centrum I C E i tych dużych nowych inwestycji w rejonie Ronda Grunwaldzkiego. On się tam świetnie prezentował, ale niestety, niestety zniknął. Był zresztą muralem bardzo wymownym, był ciekawym komentarzem swoich czasów. Szkoda tej pracy. Jeśli w ogóle jakichś, to, to na pewno tych. I tak samo muralu um, Sławka Zbioka Czajkowskiego, Ewolucja jest spokojnie, tak się nazywał ten mural, który powstał e, przy ulicy Karmelickiej na tyłach Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Krakowie, gdzie teraz siedzimy. E, I to był też bardzo ciekawy formalnie mural, którego, którego już nie ma. No a poza tym to jest właśnie szereg murali na Zabłociu, gdzie dokonały się ogromne przeobrażenia krajobrazowe w ciągu ostatnich kilku lat ze względu na te inwestycje mieszkaniowe, które bezpowrotnie zatarły poindustrialny charakter Zabłocia. I to są ulice, to są murale przy ulicach Zabłocie, Przemysłowej, na terenie dawnej fabryki Miraculum, ale też właśnie murale przy ulicy Kącik, Traugutta, przy Lwowskiej teraz właśnie znika. Więc rzeczywiście w tym obszarze miasto zmienia się na tyle dynamicznie, że ta wymiana tych murali, to, to znikanie tych murali jest bardzo widoczne.
Ale powstają też nowe.
Powstają też nowe, oczywiście, chociaż jest coraz mniej takich przestrzeni, w których mogłyby powstawać, dlatego że zarząd budynków komunalnych yy, właściwie takich ścian już nie ma, albo ma ich bardzo niewiele. Yy, Budynki prywatne no też ulegają jakiejś modernizacji, yy, konserwacji, odnowie i mało który właściciel się decyduje na mural na nowo odnowionym budynku. A raczej murale mają takie funkcje pudrujące, bym powiedział niekiedy, to znaczy jak jest budynek w kiepskim stanie, to prędzej e, właściciele decydują się na jego udostępnienie do pomalowania.
Murale reklamowe, jest ich kilka w Krakowie.
Murale reklamowe to jest zjawisko, wydaje mi się, zupełnie osobne od tego, o czym mówimy całościowo tutaj, czyli o sztuce w przestrzeni publicznej. No, reklama ma oczywiście pewne cechy artystyczne, ale ciężko o niej mówić jako sztuce sensu stricto. Więc murale reklamowe, które powstają, czy to przy ulicy Zwierzynieckiej, czy wcześniej przy ulicy Dietla, czy przy Placu Nowym, bo tam była też taka ściana, czy przy ulicy Gazowej jest taka nieduża ściana, gdzie, gdzie, gdzie też się one pojawiają. Ostatnio przy Placu Getta po raz pierwszy się pojawił też taki mural reklamowy. Jest rzeczywiście tych lokacji kilka, natomiast to jest tak, że taki mural jest eksponowany przez miesiąc i on znika. Ściana zostaje zamalowana z powrotem na biało czy na szaro. On tej ściany nie blokuje, że tak powiem, na wiele lat. Jesteśmy też przyzwyczajeni do tego, że wymieniają się billboardy, wymieniają się siatki reklamowe, więc nie powinno nas też dziwić, że wymieniają się murale reklamowe. Oczywiście mamy teraz ustawę krajobrazową i ja, os- ja osobiście bym sobie życzył, żeby jak najmniej billboardów, siatek reklamowych, czy nawet murali reklamowych pojawiało się w Krakowie. Ale jeśli już miałbym preferować jakąś reklamę w przestrzeni publicznej, to wolałbym reklamę ręcznie malowaną niż reklamę drukowaną w wielkim formacie. E, dlatego ja nie mam nic przeciwko muralom reklamowym, oczywiście w pewnych ramach ilościowych i przestrzennych. Trzeba też pamiętać, że te murale dają zatrudnienie artystom tworzącym takie malowidła, tak? Ja sam jako twórca murali, no jak gdyby też no, muszę myśleć o, jakiejś, o jakimś bilansie ekonomicznym tego całego zjawiska, więc nie chciałbym mówić nie muralom reklamowym, tylko chciałbym żeby one były pod kontrolą, zresztą jak wszystkie murale.
Jest taki mural na ulicy Pawiej, który ma już przeszło pięćdziesiąt lat. Mógłbyś coś powiedzieć na temat tego murala?
Mural reklamowy przy ulicy Worcella dziesięć, róg z ulicą Pawią, reklamujący produkty firmy Miraculum, Polena Miraculum, która istniała do lat dziewięćdziesiątych i była jedną z największych przedsiębiorstw w Krakowie produkujących właśnie kosmetyki. Jest w bardzo przyzwoitym stanie. To malowidło, które powstało pod koniec lat sześćdziesiątych. Ma już pięćdziesiąt lat i jest wyjątkowo dobrze zachowane. Jest to ostatni taki mural w Krakowie, a być może w ogóle w Polsce południowej, może w ogóle w Polsce, który w tak dobrym stanie przetrwał do dziś. Jego autorem jest Jan Suchowiak, artysta plastyk, obecnie dziewięćdziesięcioparoletni, który wówczas realizował bardzo wiele różnych zleceń dla firmy Miraculum. I plakaty, i różnego innego rodzaju etykiety, opakowania. I również murale. Ja odszukałem tego twórcę, zrobiłem z nim taki, spotkaliśmy się, zrobiłem z nim rozmowę i okazało się, że on w ogóle realizował bardzo wiele murali reklamowych w tym okresie. Nie tylko dla Miraculum, ale też dla C P N-u. Kto pamięta dzisiaj taką firmę paliwową. Dla Vistuli, dla, dla kilku różnych podmiotów, dla Peweksu, które w owym czasie były istotne na tym, na tym rynku produktów, w tym socjalizmie. I mnie się wydaje, że te murale reklamowe z tamtej epoki miały unikalne walory plastyczne. One są, one są bardzo, bardzo często bardzo ciekawym przykładem sztuki użytkowej tamtego okresu. I ja bym bardzo chciał, żeby ten mural Miraculum istniał nadal. W takiej formie lub właśnie w formie po konserwacji na przykład. Pytałeś wcześniej o konserwację, ja się wypowiadałem trochę negatywnie o konserwacji jako rzeczy niepotrzebnej, ale akurat murale z okresu P R L-u, jeśli jakieś jeszcze istnieją, zwłaszcza w tak dobrym stanie, to mogłyby takiej konserwacji zostać poddane. I tutaj trzymam kciuki, żeby ten mural, no kiedyś jego historia w jakiś sposób była kontynuowana jeszcze.